Cześć, witam Was Marek Furczyński. Jestem dzisiaj w salonie Ekosypialnie, gdzie dzięki uprzejmości producenta materaców M K Foam mogę nagrać dla Was ten odcinek. I w tym odcinku, moi drodzy, podzielę się z Wami takimi prostymi, własnymi sposobami, które ja robię na co dzień, na lepszy sen. Kilka ćwiczeń, które możesz zrobić w łóżku. Może ćwiczenia to przesadnie powiedziane. Dzięki tym ćwiczeniom lepiej się odprężymy, łatwiej będzie nam zasnąć po całym stresującym dniu, po pośpiechu, po pogoni, po całej masie walk. Pokażemy organizmowi, że czas spać, czas się odprężyć. Ćwiczcie ze mną. Na dzień dobry część mądrych osób, które śledzą ten kanał, może się oburzyć. Jak to ćwiczenia przed snem? Przecież kiedy ćwiczysz, podnosi ci się akcja serca, kiedy ćwiczysz, wydziela się adrenalina i nie będziesz mógł zasnąć. I taka jest prawda. Kiedy trenujesz silnie przed, w nocy, w zasadzie przed zaśnięciem, nie sposób jest zasnąć długie godziny. Ktoś, kto robi treningi o dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej, wie, o czym myślę. Dlatego tutaj, mówiąc ćwiczenia, bardziej mam na myśli techniki relaksacyjne i co jest bardzo ważne, kiedy zaczniemy ćwiczyć wspólnie, nie możecie się przy tym spocić, nie możecie przy tym podnosić akcji serca, nie możecie przy tym dyszeć. To ma być wszystko rozluźnienie. Wy macie pokazać swojemu ciału, już dobrze, już spokojnie. To będą takie kojące, przyjemne ruchy, a nie żadna orka, nie żaden trening. Dlatego to przed snem jest bardzo, bardzo mocno wskazane. Okej, więc co robi Marek Furczyński po całym ciężkim dniu, kiedy się wywali na wyro? Po pierwsze, daję odpocząć swojemu dnu miednicy i odcinkowi lędźwiowemu kręgosłupa. Chwytam się za stopy w taki sposób, delikatnie staram się wyprostować nogi ku górze i mam jogową asanę szczęśliwego dziecka. Moje zadanie w tym momencie to delikatnie zbliżać kolana do klatki piersiowej, tak trochę jakbym chciał zrobić przysiad i przy okazji głęboko sobie oddycham. Nie ma bólu, nie ma naciągania. To jest pozycja, która nie mam teraz otwierać moich powięzi, nie chcę się porozciągać, ja chcę się zrelaksować. Dlatego jeżeli czuję jakikolwiek dyskomfort w tej pozycji, muszę ją sobie bardziej wyluzować. Być może przez większe zgięcie kolan, może muszę ustawić trochę szerzej swoje stopy, może trochę węziej. Ma wam być przyjemnie w tej pozycji. I czego się spodziewajcie, co powinniście poczuć, to lekkie rozciąganie w lędźwiach, ale również lekkie rozciąganie na tyłku wokół całej miednicy. Głęboki oddech. Kiedy dobrze umyjecie nogi, tutaj jest łatwy chwyt, stopy się nie wykręcają, nie wyślizgują z dłoni, więc bardzo przyjemnie i bardzo miło można spędzić około dwóch minut w takiej pozycji, żebyście poczuli jeszcze więcej rozluźnienia, jeszcze więcej odprężenia. Można delikatnie pofalować do boków, można delikatnie pospacerować, ale tak jak powiedziałem Wam na początku, bez podnoszenia tętna, bez wysiłku, bardzo, bardzo, bardzo przyjemnie. Po chwili zginam sobie nogi w kolanach, staram się wyprostować biodra i nierzadko, kiedy skończycie tą asankę, pach, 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 kręg po kręgu wasze stawy międzykręgowe zaczynają się pięknie odblokowywać.
Numer dwa. Przeszedłem do leżenia na brzuchu, minęły dwie minuty. Zginam sobie dwie nogi w kolanach, kładę sobie dłonie albo pod brodę w taki sposób, ale jeżeli mam problem z szyją, podłożę sobie dłonie pod czoło w taki sposób. Nie mogę tak podłożyć, bo nie będziecie mnie dobrze słyszeć. Więc ja się od razu układam prawidłowo i ta pozycja nazywa się rybka. A zasadniczo, kiedy dodamy takie przyjemne ruchy do boków, nazywa się to w jodze technika chlupoczącej ryby, asana chlupoczącej ryby. Czyli leżę sobie, wypadłem na brzeg i macham sobie płetwą w lewo i w prawo, a w obrębie moich bioder, przywodzicieli, rotatorów zewnętrznych jest teraz harmonia. Powięzi się odżywiają, bez żadnego obciążenia, bez żadnego zmęczenia. Bujam sobie kończynami na boki. Bardzo przyjemna technika rozluźniająca krzyż, rozluźniająca odcinek lędźwiowy kręgosłupa, rozluźniająca rotatory bioder, jak już wam wcześniej powiedziałem. Więc kilkanaście takich luźnych przemachów. Przy okazji, kiedy leżę w taki sposób z brodą ustawioną do przodu, jeżeli oczywiście nie mam ścisków potylicy, otwieram pięknie gardło, otwieram pięknie mięśnie, które w stresie, kiedy zaciskam mocno żuchwę, kiedy zaciskam mocno gardło, mocno się spinają. Rybeczka. Kiedy jest mi mało po tej rybce, to zrobię sobie jeszcze sfinksa. Tutaj nie będę się też mocno rozciągał. Materac jest miękki, on fajnie przy, w zasadzie przyjmuje moje łokcie i wpuszcza je w podłoże, wpuszcza moje biodra w podłoże, więc jest to dużo przyjemniejsze niż techniki, które zrobicie na jogowej macie i na twardej podłodze. To mniej ciągnie, ale bardziej rozluźnia. Więc chwileczkę pooddycham głębiej piersią. Poczuję, że moje mięśnie brzucha się otwierają, poczuję, że moje mięśnie krtani się otwierają. Mogę delikatnie pobujać w takiej pozycji kręgosłupem, trochę jakbym szedł na spacer. Niech popłynie płyn, płyn mózgordzeniowy, niech tętnice się delikatnie rozciągną. To jest bardziej praca wewnątrz mojego organizmu z oddechem, z lekkim ruchem niż praca na zewnątrz mięśniami. To ma być wszystko zrobione w zasadzie luźno, flakowato, jak naleśnik. I teraz, kiedy skończyłem już sobie tą rybkę, tego sfinksa, czyli pozycje, które miały mi trochę moje plecy i mięśnie brzucha wyprostować, i te, kiedy skończę tą rybkę, kiedy skończę sfinksa, czyli pozycje, które miały mnie lepiej odprostować i rozluźnić mięśnie zginacze w moim ciele, przejdę sobie jeszcze raz na plecy. Jestem znowu na plecach. Ja zazwyczaj zasypiam leżąc na plecach, więc jestem już bliższy tej pozycji, w której zamknę oczy i będę spał, ale dorzucę sobie jeszcze jedną technikę. Zauważcie, prawa noga zgięta w kolanie, lewa stopa na kolanku, zrotuję delikatnie prawe biodro, otworzę zginacze biodra, otworzę znowu mięśnie brzucha, zrotuję delikatnie kręgosłup. Niezłym pomysłem będzie automatycznie odkręcenie się klatką piersiową i głową w drugą stronę. I chwileczkę w takiej pozycji postaram się znowu pobujać, pooddychać, pootwierać przestrzeń pomiędzy biodrem a żebrami. Mogę dorzucić sobie ramię wyciągnięte w przeciwną stronę, rozciągną się trochę mięśnie piersiowe, kark skręca się w drugą stronę, ale pamiętajcie, to nie jest stretching.
Uff, to jest odpuszczenie, to jest wyluzowanie ciała, żeby pokazać, że jesteśmy miękcy, jesteśmy bezpieczni, jesteśmy gotowi do snu. Co jest też bardzo ważne, jeżeli regularnie będziecie robić ze mną takie ćwiczonka, jeżeli regularnie będziecie tak sobie delikatnie jogować przed snem, to ciało lubi pewne ceremonie. I teraz, co jest bardzo ważnego w takich rytuałach, w takich ćwiczonkach, które robimy regularnie? Ciało każdego z nas jest jak ciało noworodka cały czas. My lubimy pewną systematyczność, lubimy pewną powtarzalność. Więc jeżeli regularnie robicie takie ćwiczonka przed zaśnięciem, to zmienię sobie stronę, to po pewnym czasie samo wykonywanie takich ćwiczeń, nawet kiedy jesteście pobudzeni, jesteście zdenerwowani, spowoduje, że zaczynacie się uspokajać i wasz mózg zaczyna łapać. Aha, to jest ten rytuał, który powoduje, że robimy się bardziej senni. I dzięki zrobieniu kilku serii, takich, kilku takich lightowych pozycji, nagle zrobicie się bardziej senni. Więc warto codziennie takimi prostymi ćwiczonkami, które zajmą wam w porywach może do pięciu minut, może jak macie chwilę więcej w dany dzień, nie spieszy wam się do snu, zajmą wam dziesięć minut, powodują, że wasz sen będzie bardziej komfortowy. Raz, wasze mięśnie będą bardziej rozluźnione, wasze stawy zmobilizują się do tego, żeby móc spokojnie przejść do pozycji leżącej, do pozycji na wznak, gdzie możecie się wygodnie wywalić, odprężyć i zwyczajnie zamknąć oczy. Moi drodzy, ja już pomału będę przysypiał. Wam dziękuję za oglądanie. Bardzo mocno zapraszam Was do wykonywania takich aktywności, nie do końca ćwiczeń, w różnych porach dnia. Całe życie może być treningiem, jeżeli odpowiednio będziecie tymi ćwiczeniami zarządzać i wiedzieć, kiedy działać mocno, kiedy działać delikatnie, kiedy odpuścić, kiedy przycisnąć. Wtedy łatwo jest zarządzać własnym zdrowiem. Was zapraszam do oglądania kolejnych odcinków, do kliknięcia lajka, do pozostawienia komentarza. No i na koniec serdecznie dziękuję sponsorom tego odcinka, firmie M K Foam za zaproszenie mnie do swojego salonu i możliwości nagrania tego odcinka dla Was. Do zobaczyska, pozdrawiam Was, Marek Purczyński.